Cześć, z tej strony Deres z kanału Gracz Fan i Multiwymiar. Witam Was w kolejnym materiale związanym z wyprawami po gry. Kilka tytułów nam się udało zakupić, zresztą zobaczycie je w trakcie tego materiału. Odwiedziliśmy sklep, lombardy, byliśmy w kilku innych miejscach. Zapraszam, jeśli podobają Wam się tego typu materiały, oczywiście zostawcie łapkę i komentarz, aby być na bieżąco. Let's do it! Korzystając z okazji, pojechałem do mojego rodzinnego domu i stwierdziłem, że jak już tutaj jestem, jak pomogę mojej babci opłacić jakieś rachunki, to podjadę do jakiegoś lombardu. Więc znalazłem jakiś oddalony o 14 km w sąsiedniej Trzebini. Zadzwoniłem, pani powiedziała kulturalnie, że ma jakieś 5 tytułów na PlayStation 4 i nawet wysłała mi zdjęcia. Co prawda MMS-em ta jakość tych zdjęć była tragiczna, że nawet nie mogłem praktycznie odczytać ceny, ale widziałem same tytuły, same ich nazwy, więc stwierdziłem, że jak już tutaj jestem, to podjadę. Zabrałem więc babcię, pojechaliśmy do tego lombardu i upolowałem 3 gry. 3 gry, które łącznie kosztowały mnie 120 zł. Pierwsza gra, dla mnie <laughs> bardzo dobry traf, co akurat nie widziałem tego na zdjęciach. Nówka sztuka gry Diablo Reaper of Souls na PlayStation 4 w wersji okładkowej angielskiej. Wyszła mnie 60 zł i uważam, że za poniżej stówki teraz ciężko ją dostać. Za stówkę ją jeszcze kupimy, plus ewentualnie jakiś koszt dostawy gdzieś z zagranicy. Na polskim internecie znalazłem jedną sztukę troszkę drożej. Bardzo dla mnie dobry traf, co o tym sądzicie? Druga gra będzie niestety miała przeszczep okładki, nawet nie tyle okładki, co samego boksa, bo jest w jakości dla mnie tragicznej. Jest tutaj naderwany, tu gdzieś jest uszkodzony, ma tutaj naklejkę, że była gra kupiona kiedyś w Czechach. Tu jest cena lombardu. Ta gra mnie wyszła akurat 30 zł, bo też coś tutaj poprosiłem o obniżkę ceny. Sama okładka w stanie idealnym, plus płyta również, więc podmienię z jakiejś Fify sam boksik i będzie ideolo do kolekcji. Jest to gra Dishonored Death of the Outsiders w wersji językowej, jeśli chodzi o opakowanie angielskiej, CUSA 08780, więc ktoś może sobie ewentualnie sprawdzić, jak jest zainteresowany. Trzecia gra, również jeśli chodzi o językowa okładka angielska. Samo opakowanie, sama okładka w idealnym stanie, płyta również, Sherlock Holmes The Devil's Daughter. Akurat tu nie będę nic robił, po prostu włożę do protektora, troszkę ewentualnie ją przeczyszczę, bo jest troszkę przykurzona i dołączę do kolekcji. Z dwóch gier jestem bardzo zadowolony.
Dishonored troszkę mniej, bo będę musiał pokombinować, zrobić ten przeszczep, ale ogólnie fajny wypadzik. Troszkę żałuję, że nie wziąłem jeszcze jakiegoś tam Destiny, bo pani miała tam Destiny za powiedzmy 5 zł, a bym wtedy zrobił sobie przekładkę, bo miało opakowanie w bardzo dobrym stanie. No ale nie pomyślałem, pomyślałem o tym dopiero w samochodzie, jak już było za późno. No trudno. Zobaczymy, czy co jeszcze trafi się na tygodniu. Do usłyszenia. Jest godzina 18:10 tego samego dnia, co byłem u babci. Tam wykupiłem te 3 gry w Lombardzie. Czeka mnie jeszcze dzisiaj spacer do szybkomatu, który mam nieopodal mieszkania. Przy okazji odpakujemy sobie tutaj kartonik, bo mam jeszcze komiksy, które muszę wyciągnąć z tego kartonika. A tak poza tym, co jeszcze dzisiaj było? Pojechałem pierwszy raz na motocykl, pierwszy raz samemu. W zeszłym roku zdałem na prawo jazdy, już tak powiedzmy pod koniec sierpnia. Potem kupiłem motocykl w październiku, to ledwo co go wtedy odebrałem, to zawiozłem od razu na zimowanie. W tym roku go odebrałem z powrotem zimowania przedwczoraj. Dzisiaj stwierdziłem, a spróbuję, pojadę gdzieś na jakąś godzinę, dwie. I oczywiście pojechałem tam, gdzie żebym potem ewentualnie mógł wrócić, więc pojechałem do Bochni. Pomyślałem, że skoczę do tego Lombardu, co był zamknięty ostatnio, jak tam byłem. I znowu był zamknięty. Jest napisane do 21, że Lombard jest otwarty, a gość sobie na kartce na drzwiach znowu nalepił dnia. Dzisiaj mamy 4 kwietnia. Lombard jest czynny od godziny 9 do 16. Byłem tam 16:05, znowu pocałowałem klamkę, ale ogólnie zrobiłem na motocyklu 60 ponad kilometrów. Wróciłem taki spocony, że teraz dopiero spod prysznica wyszedłem, bo niby 21 stopni, ale człowiek się dodatkowo gotował. Jeszcze w ogóle żadnych podpinek nie wymontowałem z kombinezonu. Przynajmniej jeśli chodzi o spodnie, to się dosłownie zagotowałem w nim. Nie wiem, czy będę jeździł <laughs> samemu jakoś dużo, jakoś nie czuję do tego chyba vibe'u aż tak mocnego. Ale co będę jeździł, to na pewno będę jeździł po gry, bo to jest motywacja, żeby wsiąść na ten motocykl i gdzieś pojechać. Poczekajcie teraz, coś muszę tutaj pokminić. Musiałem zrobić małe cięcie, ponieważ tu było tyle folii bąbelkowej, że dosłownie dramat. I co do mnie przyszło? Komiksy, bo zbieram też komiksy. To akurat 94, 96, 5 komiks. Liga Sprawiedliwości, Kryzys na Nowej Genesis i Widmowa Strefa. Bo ogólnie na drugim kanale opowiadam o różnych uniwersach, więc akurat tutaj nabywam wiedzę z uniwersum DC. Coś Wam jeszcze pokażę, poczekajcie jeszcze, skoro już tutaj jesteśmy.
Jedna rzecz jeszcze do mnie przybyła wczoraj. Wypełniona i spakowana paczka profesjonalnie. W protektorze. Nawet nie musiałem swojego dawać od Kajetana, także dziękuję Ci serdecznie, że zechciałeś mi odsprzedać nową sztukę Fallouta 4 Game of the Year Edition. W wersji tutaj, jeśli chodzi o okładkę polsko-angielską, ze wszystkimi dodatkami. Dołączyła do mojej kolekcji. A za ile? Możecie obstawiać w komentarzach. Jak ktoś trafi, to pogadamy wtedy. Dobra. Ale to na ten moment tyle. Podłączę sobie jeszcze Switcha do ładowania, bo mi się rozładował tak przed chwilą, zobaczyłem, jak chciałem coś zagrać. Idę do tego paczkomatu. Trzeba tą jeszcze paczkę z InPosta odebrać. To akurat przyjdzie mi jakaś chyba gra na PS3 z Vinted. Tak mi się coś wydaje. No ale to zobaczymy, jak ją odbiorę. W kontakcie. To jest paczka, która dotarła do mnie z paczkomatu. Normalna koperta. W środku jest troszkę folii bąbelkowej. Tak pakują ludzie, którzy nie są kolekcjonerami, to od razu poznasz. A tak pakują ludzie, którzy są kolekcjonerami. Zobaczcie. Fallout 4, ten goty, co pokazałem, przyszedł do mnie tak. Był włożony nie dość, że w protektor, to pomiędzy dwa styropiany w tej tutaj kopercie. Ta koperta była zagrzebana w tych chrupkach, które zaraz można zjeść. Jeszcze w środku i to było jeszcze solidnie folią owinięte. Także tu nie miało prawa się uszkodzić. Tak przy okazji kolega Kajetan, który mi tutaj to wysłał, robi figurki. Tutaj macie do niego kontakt, różne tam powiedzmy jakieś z gier, z jakiegoś tam Predatora zrobi, Ksenomorfa. Coś pewnie z God of War'a go poprosicie. Także mamy tutaj nawet jest jakiś kod QR, to pokażmy przy okazji. Dobrze. Zobaczmy, pozwoliłem sobie już naciąć.
Tą grę, która do mnie przyszła. Już na nią zerknąłem. Zobaczcie. Poprzednio pokazywałem Wam na PS3 ten sam zestaw dodatków, tylko to logo było inne, było płaskie. To jest tak jakby 3D, które trochę się błyszczy. Już patrząc, zobaczcie, że jest opakowanie w bardzo dobrym stanie. Z tyłu jest angielska okładka. Nawet nie wiem, powiem Wam szczerze, skąd mi to szło. Damy sobie na folijce, poczekajcie. Otworzymy jeszcze to opakowanie jedną ręką. W środku powiem Wam tak, jestem bardzo zadowolony, bo mamy w idealnym stanie, gdzie ja to pokazuję, manual. Dodatkowo jest jeszcze mapka. Nawet nie sądziłem, że tu jest mapka. Jak nowa. Z oznaczeniami, to jest na pewno z Liberty City mapka. Nie będziemy jej w ogóle rozkładać. Zobaczmy jeszcze creme de la creme grę. Mam już taką w ogóle nieporysowaną. I powiem Wam szczerze, czekajcie, bo coś tu jest, tak sobie pozwolę troszkę zrobić coś. Jest taka mała kreseczka. Potrzebuję tylko ręki, zrobimy cięcie. Przetarłem, okazało się, że to był po prostu jakiś odcisk, brud. Troszkę ją jeszcze wyczyszczę, ale nie ma w ogóle rys, więc w świetnym stanie te dodatki. Jestem mega zadowolony. Kupowałem je w ciemno, nie wiedziałem, co przyjdzie. Dobrze, że akurat kurierzy też nie uszkodzili tej paczki, bo była niezbyt solidnie zapakowana, więc wystarczyło tylko coś, że ktoś rzucił jakąś by drugą paczkę na tą płytkę i byłoby po sprawie, ale na szczęście przyszła w idealnym stanie. Kolejny dzień, kolejne wyzwania. Dzisiaj znowu myślę, że udamy się na poszukiwanie jakichś tam, powiedzmy, smaczków w lombardach. Może tym razem będzie jakiś lombard otwarty. Ale zanim do tego dojdzie, udaliśmy się jeszcze do schroniska, przekazaliśmy troszkę fantów po naszym piesku. A teraz co? A teraz wyprowadzamy pieska, który wabi się Pluto. Z tyłu jest Amelia tam w oddali, bo tutaj mamy taki przykaz, żeby psy nie chodziły razem. Z Zenkiem. Pluto to bardzo, widzę, energiczny pies. Dosłownie ma ADHD. Lubi kopać ziemi. Zapaszki są dla niego bardzo ważne. O, właśnie w ten sposób, jak widzicie. <laughs> No. Pogoda, no niezbyt dopisuje. Jest chyba 9 stopni. Jesteśmy w jakimś lesie, jestem tutaj pierwszy raz w życiu.
I Pluto mnie po swoim rewirze oprowadza, bo widzę, że tutaj nie pierwszy raz jest. I wszystko go interesuje, dosłownie. Plany, tak jak powiedziałem, Lombard. Skoczymy do jakiegoś jeszcze Lombardu. Chcę do tej Bochni pojechać. Może w końcu się uda, że przed tą godziną 16 trafię. No ale nie wiem, czy się uda. Zobaczymy. <laughs> Bo może gość znowu jakąś kartkę przeklei, że z racji tego, że dzisiaj sobota, to do 12, o 9, kto wie. W końcu za trzecim razem udało mi się dotrzeć do tego Lombardu w Bochni i powiem wam szczerze, że nie było po co w ogóle się starać, żeby tam coś spróbować kupić, ponieważ no, był tam już jakiś kolekcjoner i tak jak mi od razu sprzedawca powiedział, wykupił wszystkie jakieś tam powiedzmy lepsze tytuły. Gościowi została mizerna ilość gier na PlayStation 3, jak i na PlayStation 4. Tak jeszcze wracając do tego Lombardu w Bochni, co tam było? Były gry pokroju Little Big Planet. I jeszcze jako tako, jeśli byłaby to wersja okładkowa polska, to bym kupił, ale była to wersja okładkowa niemiecka za 25 zł i dodatkowo ta okładka była drukowana w jakiejś drukarce, jakby zastępcza, żeby po prostu dać ją. Także no dramat. Dramat, gra za 25 zł wystawiona jak to jest fakt, dosłownie, jeśli chodzi o stan, chyba 1 na 10. No ale co zrobić? Oprócz tego były gry pokroju Overwatcha na PS4, była Horizon Zero Dawn w tej takiej edycji czerwonej na PS4 również, ale za 59 zł, a można kupić na internecie nówkę za 39, więc w ogóle ceny mnie nie interesowały. Bardzo drogo wystawione gry słabej jakości i bardzo słaby wybór. Jesteśmy w tej chwili w Neonecie, ale jak widzicie, ceny są już wysokie. 299 zł Ghost of Tsushima na PS4. Gry z serii Lego za 99 zł. Mamy Diablo T4 na PS4 za 299 zł. No i patrzcie, tutaj kupiliśmy ostatnio Kingdoms of Amalur za 29 z hakiem, a tutaj za 44,99, czyli powróciła do tej ceny pierwotnej, takiej jak jest w sieci. Marvel Avengers można w sieci dużo taniej dorwać, nawet były kolekcjonerki za 240 zł do kupienia i to w angielskiej okładce lub też polskiej nawet. Lego Przygoda 99 zł, Just Dance 159 zł 2022. No słabo. Nic takiego ciekawego tutaj nie ma. Tutaj ten Horizon Forbidden West, obstawiam, że też ponad 200, ale ceny nie ma. Więc jeśli chodzi o Neonet, w Brzesku jest coś też dla króla, dla Pawła, Świnka Pepa. 89 zł, myślę, że bawiłby się świetnie. Czekamy, aż w końcu w Barbie zagra od Janka. Tu z tyłu co mamy? Jest coś ukrytego, czy Desperados? Desperados można też taniej dorwać na internecie, bo za 30 zł.
Drogo te Fify. Nie byłoby coś taniej? Za 10 zł.
Cena?
Bo jest 35 zł widzę. 10 zł mógłbym dać ewentualnie za jakąś.
Na pewno nie. Bo to są już takie sztywne ceny.
Sztywne ceny?
Tak, do 40 sprzedajemy złotych za grę.
35 zł za Fifę? No, to jest pakiet. Dobrze. Dobrze. Dobra, to coś z tej urwać? Skoro sztywne, wiem, że tam zawsze jakieś marże są, więc może coś
Znaczy, no myślę, że to już jest taka ostateczna cena.
ostateczna.
No gdzie pan kupi w takiej cenie?
No nówki są zafoliowane za 30 zł, troszkę ponad.
Gdzie?
Na różnych sklepach. Akurat ja to troszkę w tym siedzę, więc bardziej to biorę jako opakowanie, bo opakowania kosztują 8 zł, że przełożę, bo potrzebuję opakowanie do jednej gry.
No niestety, tu już nie mogę nic zejść.
Mhm. A z tą plus za 60 dobie?
Need for Speed jest dzisiejszy.
Mhm.
Zobaczę sobie, jak one tam dzisiaj, ale wydaje mi się, że było wiele za to.
Bo to też zależy od języka, okładki, kodu tego z tego.
No, ale to jest nóweczka.
No tak, ale...
Folię ściągała.
Folię pani ściągała?
No.
Dlaczego?
No, bo musiałam zdjęcie zrobić.
O mój Boże.
Musimy.
To folii to bym kupił za tyle.
No ale zrobię 60 za dwie.
Super.
Ale gotówką tylko.
Oczywiście, że tak.
O! Sprzedajemy mnóstwo tych gier, więc...
Mhm.
Coś za to.
No, jakby były jeszcze w folikach, to przyjeżdżałbym codziennie.
No, ściągamy.
Szkoda.
Nikt nie pytał nigdy o folię na grach. Mamy faceta, który kupuje nawet, wystawiamy.
Mhm.
My w Bochni sprzedajemy za 60 zł i nam schodzą każde gry na czwóreczkę.
Mhm.
No bo w Bochni jest jeden taki gość, co skupuje wszystko i sprzedaje drożej. To znam takiego jednego.
Tak?
Pewnie, że tak.
Kto?
On ma tak, on bardziej jest nie z imienia, nazwiska, ale jest taki gość, co sprzedaje na OLX-ie. On ma tam chyba Bochnia coś tam nick.
No i co?
Także on tam na dużą skalę sprzedaje. Na Facebooku ma mnóstwo ogłoszeń.
O. Nie ma pan inaczej?
No nie mam.
Na jednym paragonie to sobie wbiłam.
Super, w porządku.
No tu jest 40 stop.
Dziękuję.
Dziękuję.
Miłego dnia, do widzenia. Twarde negocjacje. I po co zdejmowali opakowanie tutaj folikę z tego Need for Speeda? Akurat wersja angielska siadłoby jak złoto, a tu lipa. Need for Speed Heat. Myślę, że w stanie idealnym, jak widać, aż <laughs> zleciałbym sobie ze schodka. No i pójdzie tutaj na przeszczep. Też jest w idealnym stanie opakowanie. Widać, że gra Complete Edition. W polskiej wersji okładki Horizon, więc bardzo dobrze. Dobra, chodźmy tutaj, przejdźmy sobie. Jeśli chodzi o Lombard zielony, to akurat pozytywnie zaskoczyłem się, że wystawili Horizona w wersji Essential za 20 zł. Mam już tą grę, ta też jest w bardzo dobrym stanie, praktycznie opakowanie bez żadnych wgniotek, wersja polska. Jeśli chodzi o zawartość, zobaczmy. Są wszystkie tutaj manuale, jakieś kody być może jeszcze nieużyte. Płytka również jest tylko do wytarcia, bo oczywiście łapska musieli poodbijać. Ale ta pójdzie do zastępczego opakowania. Wezmę sobie opakowanie z tego Horizona do tego Dishonored, co tam kupiłem wczoraj. No i Need for Speed Heat. Jeśli chodzi o to, bardzo dobry Need for Speed, mi się podobał osobiście. Jest to wersja angielska. CUSA 15090. Wytargowałem, że tam wyszło mnie za 40 zł, czyli za obie gry dałem 60. Kobieta była troszkę twarda w negocjacjach, ale ostatecznie uległa. Gry w bardzo dobrym stanie, jak słyszeliście pewnie tam w Lombardzie, oni muszą odpakowywać do zdjęć. Tutaj robiła zdjęcia i robiła łapskami tłustymi. To jest wszystko do ogarnięcia, do wytarcia, ale mimo wszystko widać, że nie ogarnia tematu.
Dwie gry udało się zdobyć, więc wyjazd do Brzeska nie poszedł na marne. Pora na krótkie podsumowanie tego materiału. Mam nadzieję, że ten format Wam się podoba. Jeśli tak, zawsze możecie mi dać o tym znać w komentarzach. Zobaczmy, co udało się jeszcze raz upolować. Z Vinted dodatki do GTA 4 na PS3 z tą taką obwalutą 3D za troszkę ponad 50 zł. Stan naprawdę idealny. Jestem z tego mocno zadowolony. Za 20 zł Horizon Zero Dawn w edycji tutaj polskiej, polskie opakowanie. Okładka w stanie idealnym, płyta w stanie idealnym. Tutaj jest już opakowanie przełożone z Dishonored, to rozwalone. Być może kiedyś z powrotem zyska jakieś lepsze, ale na razie nie. Need for Speed Heat wyszedł mnie 40 zł. Tak jak pani w Lombardzie powiedziała, jest w stanie idealnym, bo wypakowała go z folii, żeby zrobić zdjęcia w tym samym dniu, co akurat po to przyjechałem tam. Dishonored Death of the Outsiders. Gra mi wyszła za 30 zł, miało uszkodzone opakowanie, teraz jest już w stanie idealnym, bo zabrałem opakowanie od Horizona. Sherlock Holmes na PS4, angielskie opakowanie, również w stanie idealnym, wyszedł mnie za 30 zł. Diablo Reaper of Souls na PS4 w wersji językowej angielskiej i w okładkowej również angielskiej. Nóweczka wyszła mnie 60 zł. Fallout 4 od Kajetana. Tutaj ceny nie podam, jest to wersja polska, angielska, okładka również polska i angielska, ze wszystkimi dodatkami, nówka, sztuka w folii. Jest chyba jedna tylko na Allegro, możecie sobie sprawdzić za jaką kwotę. I dwa komiksy, Liga Sprawiedliwości, Kryzys na Nowej Genesis i drugi komiks Widmowa Strefa. W przyszłości będę się starał jeszcze jechać dalej do Lombardów, bo ogólnie przez te 2 dni, żeby Was nie skłamać, zrobiłem, jeżdżąc po tych Lombardach i też przy okazji, koło 250 km. Bo ja mieszkam od domu rodzinnego prawie 70, więc tam jeszcze musiałem tam dojechać, potem jeszcze 14 do Lombardów w Trzebini, potem z powrotem do mnie, potem do Bochni, potem do Brzeska, więc robią się te kilometry. Ale bardzo mi się podobało, bardzo mnie to zrelaksowało, pochodziłem, nabieram pewności, jeśli chodzi o nagrywanie wśród ludzi. Ten ostatni Lombard myślę, że był takim już tego przykładem. Opracowałem pewną technikę, jak to nagrywać. Osoba towarzysząca jest bardzo przydatna, bo operuje kamerą, przez co mam obie ręce do przeglądania gier. To by było na tyle w tym materiale. Trzymajcie się. Hej!